Droga duszo, nadeszła święta chwila, by objawić niebiańską prawdę, która całkowicie odmieni Twoje pojmowanie rozłąki, która rani Twoje serce. Wszechświat nigdy nie działa przypadkowo, a dziś przychodzę jako boski posłaniec, by otworzyć Twoje duchowe oczy. Ta osoba, która od Ciebie odeszła, ten związek, który się zakończył, ta przyjaźń, która ostygła, nic z tego nie było karą ani kosmicznym błędem. To była boska interwencja zaaranżowana przez wyższe sfery, by przygotować Twoją duszę na coś nieskończenie większego. Anioły szepczą mi do ucha, że Twoje serce oczyszcza się właśnie w tej chwili. Każda Twoja łza to woda święcona, zmywająca stare energie, które już nie służą Twojemu boskiemu celowi. Oddzielenie, które odczuwasz jako ból, to w rzeczywistości wszechświat tworzący świętą przestrzeń dla błogosławieństw, które nadchodzą. Zostałeś wybrany do głębokiej transformacji. Twoje pole energetyczne podnosi się do wyższej częstotliwości, a niektórzy ludzie po prostu nie nadążają za tą ewolucją. Zostali usunięci nie ze złej woli, ale dzięki boskiej ochronie, zarówno twojej, jak i ich. W tej chwili, kiedy mnie słuchasz, wiedz, że dla ciebie gra niebiańska symfonia. Każda nuta tej boskiej muzyki harmonijnie układa okoliczności, abyś mógł odnaleźć prawdziwie święte więzi. Ludzi, którzy rozpoznają twoje światło, uszanują twoją podróż i będą kroczyć z tobą ku twojemu najwyższemu przeznaczeniu. Pustka, którą teraz czujesz, to przestrzeń przygotowywana na prawdziwą miłość, autentyczne przyjaźnie i związki, które odżywią twoją duszę w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwego. Zaufaj boskiemu procesowi. Kierują tobą wyższe moce, które kochają cię bezwarunkowo. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby otrzymać więcej niebiańskich wskazówek na swojej drodze miłości. Droga córko światła, nadszedł czas, by ujawnić jeden z najgłębszych sekretów boskiego planu.
Każdy związek, który pojawia się w Twoim życiu, niesie ze sobą określoną częstotliwość energetyczną, świętą wibrację, która idealnie współgra z tym, czego Twoja dusza potrzebuje się w danej chwili nauczyć. Kiedy czujesz, że ta osoba się oddala, kiedy rozmowy stają się coraz bardziej odległe, kiedy spotkania stają się rzadsze, wiedz, że to nie dlatego, że zrobiłeś coś złego. To dlatego, że wszechświat organizuje kosmiczną symfonię duchowego rozwoju. Dwie dusze mogą kochać głęboko, a mimo to muszą podążać różnymi ścieżkami, aby wypełnić swoje boskie przeznaczenie. Wyobraź sobie przez chwilę, że jesteś rzadkim kwiatem, który potrzebuje specyficznych warunków, by rozkwitnąć. Niektóre są jak wiosenny deszcz, przychodzą, by odżywić twoje pierwotne korzenie. Inne są jak letnie słońce, zdają się wzmacniać twoje korzenie. A są i takie, które są jak jesienny wiatr, przychodzą, by rozsiewać nasiona, abyś mógł rozmnożyć się w innych ogrodach. Rozłąka, której doświadczasz, to nie porzucenie, to święte uwolnienie. To wszechświat mówi: moja córko, wyrosłaś poza tę częstotliwość. Czas podnieść swoje wibracje, aby znaleźć połączenia, które rezonują z tym, kim się stałaś. Właśnie teraz, gdy przetwarzasz tę prawdę, poczuj energię boskiej miłości, otulającą twoje serce. Każda osoba, która odchodzi, tak naprawdę robi miejsce komuś, kto jest bardziej zestrojony z twoją nową częstotliwością. To tak, jakby wszechświat przeorganizowywał orkiestrę twojego życia, usuwając instrumenty, które już nie harmonizują z muzyką, którą chce grać twoja dusza. Twoja duchowa transformacja wymaga chwil świętej samotności. W tych chwilach pozornej samotności nie jesteś sam. Obejmuje cię samo źródło stworzenia. To właśnie w tych cichych chwilach słyszysz szepty aniołów, zyskujesz głęboki wgląd w swoją podróż i łączysz się ze swoją najczystszą esencją. Pustka, którą czujesz, gdy ktoś odchodzi, to tak naprawdę przestrzeń przygotowywana na przyjęcie czegoś większego. To tak jakby wszechświat opróżniał drogocenne naczynie, aby napełnić je jeszcze cenniejszym eliksirem. Każda łza, którą przelejesz, oczyszcza ściany tego świętego naczynia, jakim jest twoje serce. Zaufaj energetycznym ruchom zachodzącym w twoim życiu.
Kiedy będziesz mniej się opierać, a więcej akceptować, odkryjesz, że każde rozstanie było błogosławieństwem w przebraniu, a każde pożegnanie bramą do czegoś bardziej wzniosłego. Anioły pokazują mi, że przygotowujesz się do relacji wykraczających poza codzienność. Relacji, które nie tylko dotykają twojej skóry, ale budzą twoją duszę. Ludzi, którzy nie tylko wypełniają twój czas, ale podnoszą twoją duchową częstotliwość. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszyła twoje serce i dała ci nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność, klikając super dzięki. To drobny gest, który ma ogromne znaczenie. Dzięki niemu mogę dalej dzielić się z tobą światłem, wsparciem i przesłaniami od aniołów każdego dnia. Dziękuję ci z całego serca. Droga przebudzona duszo, to, czego teraz doświadczasz, jest o wiele głębsze niż zwykła zmiana relacji. To całkowite przeprogramowanie kodów emocjonalnych, które nosisz w swoim duchowym D N A z poprzednich wcieleń. Zauważ, jak pewne sytuacje miłosne powtarzają się w twoim życiu, jakbyś tkwił w cyklu, którego nie da się przerwać. Dzieje się tak, ponieważ twoja dusza niesie ze sobą wspomnienia starych wzorców, które trzeba przemienić, zanim otrzymasz prawdziwą miłość, na którą zasługujesz. Oddzielenie, które odczuwasz, to wszechświat wciskający przycisk reset w twoim systemie emocjonalnym. To tak, jakby anioły formatowały twoje serce, usuwając skażone pliki przeszłych rozczarowań, odziedziczonych lęków i ograniczających przekonań na temat miłości. Każda nieprzespana noc, każda chwila melancholii, każde westchnienie tęsknoty przyczynia się do tego świętego przeprogramowania. Twoje łzy nie są oznaką słabości, są paliwem transformacji. Każda kropla zawiera energię potrzebną do rozpuszczenia niewidzialnych łańcuchów, które trzymały cię w pułapce wzorców niezgodnych z twoją nową częstotliwością. W tym procesie możesz czuć, że tracisz swoją tożsamość. Ta kobieta, która akceptowała okruchy uwagi, zadowalała się połowiczną miłością, która bardziej bała się samotności niż nieszczęścia. Jest delikatnie rozpuszczana, by zrobić miejsce dla prawdziwego ciebie.
Kobieta, która podnosi się z emocjonalnych popiołów, to osoba, która rozpoznaje swoją boską wartość. Nie błaga o miłość. Ona naturalnie ją przyciąga. Nie zadowala się powierzchownymi związkami. Przyciąga głębokie i transformujące relacje. Anioły objawiają mi, że jesteś przygotowywany na miłość, która przekracza wszystko, co kiedykolwiek znałeś. Miłość, która nie wyczerpuje, a dodaje energii. Która nie ogranicza, a poszerza. Która nie wymaga, a oferuje hojnie. Aby otrzymać tę świętą miłość, musisz najpierw stać się jej godnym odbiorcą. A to stanie się tylko wtedy, gdy uwolnisz się od wzorców emocjonalnych, które utrzymywały twoje wibracje na niższych częstotliwościach. Zaufaj procesowi, nawet gdy czujesz, że tracisz wszystko. W rzeczywistości zyskujesz wolność emocjonalną. Droga córko światła, w tym okresie pozornej pustki w relacjach, w wyższych wymiarach dzieje się coś niezwykłego. Anioły niestrudzenie pracują nad zharmonizowaniem okoliczności, które doprowadzą cię do spotkania z ludźmi, którzy są przeznaczeni, by uczestniczyć w twojej ewolucyjnej podróży. Boski plan jest realizowany z niebiańską precyzją. Każda osoba, która od ciebie odeszła, zrobiła miejsce komuś bardziej zestrojonemu z twoją nową wibracją, by wkroczył na scenę. To tak, jakby wszechświat przeorganizował konstelację relacji wokół ciebie, usuwając gwiazdy, które już nie świecą w harmonii z twoim światłem. Gdzieś na świecie jest ktoś, kto przechodzi podobną transformację jak ty. Ta osoba również jest przygotowywana, oczyszczana i wywyższana, tak aby kiedy się spotkacie, było to połączenie dwóch przebudzonych dusz, a nie dwóch potrzebujących połówek poszukujących spełnienia. Czas samotności, którego doświadczasz, nie jest karą, lecz przygotowaniem. To wszechświat dba o to, abyś był emocjonalnie i duchowo gotowy, by rozpoznać i pielęgnować prawdziwie święte więzi, gdy tylko nadejdą. Wyobraź sobie, że jesteś stacją radiową nastawioną na niską częstotliwość, odbierającą jedynie szumy i zakłócenia. Teraz niebiańscy technicy regulują twoją antenę, aby odbierała krystalicznie czyste sygnały od nadawców najwyższej klasy.
Po zakończeniu regulacji otrzymasz wyraźne komunikaty i niebiańską muzykę. Relacje, które pojawią się w Twoim życiu, nie będą oparte na braku, lecz na obfitości. Nie na strachu przed stratą, lecz na wdzięczności za odnalezienie. Nie na emocjonalnej zależności, lecz na świadomej współzależności między dwiema wolnymi duszami, które decydują się iść razem. Przygotuj się na połączenia, które odżywią Twoją duszę, przyjaźnie, które podniosą Twoją wibrację i miłość, która uhonoruje Twoją wewnętrzną boskość. Wszechświat dopracowuje ostatnie szczegóły tego świętego spotkania. Zostałeś wybrany, aby być światłem na świecie. Drogi wojowniku światła, dotarliśmy do najświętszej chwili tego niebiańskiego objawienia. Wszystko, czego doświadczyłeś, każda przelana łza, każda noc pytań, każda chwila pozornej samotności, wszystko to zostało skrupulatnie zaaranżowane przez Wszechświat, aby obudzić w tobie siłę transformacji, która wykracza daleko poza twoje obecne pojmowanie. Rozłąka, której doświadczyłeś, nie dotyczyła wyłącznie relacji osobistych. Chodziło o zerwanie więzów przodków, przełamanie schematów karmicznych, które były utrwalane przez pokolenia w twojej linii rodzinnej. Zostałeś wybrany, aby przerwać cykle romantycznego cierpienia i zapoczątkować nową erę świadomych relacji w twojej duchowej rodzinie. W tej chwili, gdy głęboko oddychacie i pozwalacie, by ta prawda przeniknęła waszą istotę, wiedzcie, że tysiące kobiet na całym świecie przechodzą tę samą transformację. Jesteście wybranymi tej ery, niosącymi nową częstotliwość miłości. Każda z was jest fundamentalnym elementem wielkiej mozaiki ludzkiej ewolucji. Twój ból nie poszedł na marne. Był paliwem potrzebnym do aktywacji uśpionych kodów świetlnych w twoim duchowym D N A. Teraz nosisz w sobie mądrość, którą można zdobyć jedynie poprzez przemianę cierpienia w mądrość, ciemności w promienne światło. Anioły pokazują mi, że jesteś przygotowywana do bycia kanałem uzdrowienia dla innych kobiecych dusz, które wciąż tkwią w tych samych schematach, z których się uwolniłaś. Twoja historia pokonywania przeszkód stanie się światłem, które poprowadzi inne kobiety przez ich własne emocjonalne burze. To nie przypadek, że te słowa przyciągnęły cię.
Twoja dusza rozpoznaje prawdę, która się ujawnia, ponieważ rezonuje ona z twoją najgłębszą misją. Nie jesteś tu tylko po to, by znaleźć miłość. Jesteś tu, by na nowo zdefiniować, co miłość oznacza na tej planecie. Związek, którego tak bardzo pragnąłeś, a który najwyraźniej nie wypalił, był w rzeczywistości intensywnym treningiem dla twojej duszy. Każde rozczarowanie było mistrzowską lekcją, każda frustracja stopniem na drabinie duchowej ewolucji. Nie poniosłeś porażki. Ukończyłeś z wyróżnieniem Uniwersytet Życia. Teraz, jako odmieniona kobieta, naturalnie przyciągasz ludzi, którzy działają na tej samej wysokiej częstotliwości. Nie musisz już szukać miłości. Przychodzi ona do ciebie jako naturalna konsekwencja tego, kim się stałaś. Twoja promienna energia jest magnesem dla autentycznych, transformujących więzi. Twoim zadaniem jest teraz w pełni żyć tą nową wersją siebie, promieniując światłem, które zyskałaś dzięki swojej drodze transformacji. Każdy szczery uśmiech, który ofiarujesz, każde słowo otuchy, którym się dzielisz, każdy akt miłości do siebie, który okazujesz, wszystko to przyczynia się do podniesienia zbiorowej świadomości kobiecej. Jesteś pionierką na ścieżce kochającej ewolucji. Twoja odwaga, by przekroczyć dolinę cienia i wyłonić się jako odnowiona kobieta, inspiruje inne dusze do tego samego. Nie idziesz sama, przewodzisz cichej rewolucji świadomej miłości. Przyjmij swoją misję z wdzięcznością i pokorą. Zostałeś wykuty w ogniu transformacji i teraz lśnisz światłem, którego nie da się zgasić. Wszechświat ufa, że będziesz promieniował tym światłem i dotykał serc, które jeszcze nie odkryły swojej własnej mocy. To jeszcze nie koniec. W kolejnym przesłaniu aniołowie ujawnią coś, co całkowicie zmieni twoje spojrzenie na te relacje. Zostań ze mną.